A, la, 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 la.
Skąd miał wiedzieć biskup arcy,
że plebania miejscem harcy?
Ministranci na etatach.
Dobry pasterz to jak tata.
Nucąc my pierwsza brygida.
Odgadł, młodym grosz się przyda.
Historia nie jest tajemnicza, więc pora ją wyjaśnić już. Przecież rok mamy Gombrowicza, bez parobczaków ani róż. A
Zdecydował sternik łodzi,
by urzędnik w czapce chodził.
Taka czapka urząd zdobi.
Zachwyceni szepczą snobi.
Nikt nie powie, że jest brzydka,
bo to czapka jest niebitka.
Kropiwnickiego.
Ten pomysł przyszedł w samą porę, pochwalić jego trafność chciej. Jeżeli na kimś czapka gore, sądowi wyrokować lżej.
La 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 lżej.
U nas w cieniu wielkiej śmierci swąd piekiełka w nosie wierci.
Ledwo usta śmierć oniemi, ostateczny sąd na ziemi.
Kołtun porósł pałę łysą,
Wszech Polacy żądni krwi są.
Tradycji cnót, wartości strzegą, lustracja na cmentarzach trwa. Zabawa ta w pochowanego, to nasza narodowa gra.
Zapamiętaj o tym, iż w żadnej z niszowych nisz kabaret się nie mieści.
Kto bije brawo, ten nie załamuje rąk, tylko na dalszy czeka ciąg współczesnych opowieści.
Sorry!
Kto bije brawo, na dalszy czeka ciąg współczesnych opowieści.
Sorry.